Cześć Wam, witam. Ostatnio na naszej grupie, także na innych grupach, tutaj na Facebooku, co niektórzy zadają pytania dotyczące wiertarki magnetycznej. Jaką kupić wiertarkę, czy tanią używkę za paręset złotych, czy chińską na przykład za 1500 zł, czy jakąś firmową za kilka tysięcy złotych. No zależy, do czego będziecie używali, jak często. Ja ogólnie tutaj się podzielę swoją informacją z użytkowania mojej wiertarki. Wiertarka magnetyczna chińska, produkcji chińskiej, zakupiona była na pewno przeszło 10 lat temu, a może i 15 już. Używana ostatnio troszeczkę mniej, choć służy też jako stołowa, bo mam stół dorobiony tutaj z takim krążkiem, jak niektórzy widzieli na moich filmikach na Facebooku, ale wcześniej bardzo dużo jej używałem do wiercenia blachy materiału o grubości Fi 8 10 mm. No i co, spisuje się bardzo dobrze do tej pory. Wiertarka to była niskobudżetowa, zakupiona coś w granicach 1400 zł. I co? Jest to model niejaki MCD jakiś, model BMR i tutaj jest zasilanie 230 V, moc 1200 W, maksymalne obroty 500 obrotów, 570 obrotów na minutę. Tutaj jeszcze miała regulację, potencjometr do regulacji obrotów, ale się uszkodził ten potencjometr. Właściwie się uszkodził sam potencjometr i tak wymontowałem, bo się urwała ośka od niego. I tak zeszło, żeby to zamontować do tej pory, choćby się czasami przydał do mniejszych obrotów, ale na pewno to zamontuję. Tak jak mówię, wiertarka służy już przeszło 10 lat, może i 15. Ma tutaj bardzo duży przesuw tutaj na prowadnicy wrzeciona. To jest około 100-150 mm można przesunąć wiertarkę na prowadnicy, góra-dół. Co tu jeszcze można powiedzieć o niej? To jak mówię, wiertarka się spisuje bardzo dobrze. No i tutaj właśnie Wam zaprezentuję wiercenie dwóch materiałów szczepionych do siebie. Jest to krążek z blachy, z materiału z blachy grubości Fi 8 mm i szczepiony jest do obudowy tutaj z blachy 3 mm. Także będziemy wiercili tutaj wiertłem 13 mm. Wstępnie został tutaj nawiercony otworami Fi 5 mm.
Dobra, przybliżymy troszkę. Tutaj ogólnie trzeba trochę podtrzymywać, bo ten krążek jest za mały i tutaj nie będzie dobrze przylegał elektromagnes, ale zobaczycie, że i tak to w sumie także idzie bardzo dobrze. Smarowidła wezmę, ogólnie bez smarowania. No i ostatni otwór.
Także widzicie, piękna sprawa, bardzo ułatwia wiercenie. Kiedyś nie miałem tej wiertarki, miałem taką dwubiegową pistoletową, mocną wiertarkę. Nieraz mi wykręcało aż ręce przy wierceniu, jeżeli złapało wiertło. Tutaj właśnie jest wszystko ułatwione. Fajna sprawa, taka wiertareczka. Także nawet jak gdzieś wiercimy w terenie i nie mamy materiału, dajmy na to, do czego, to można sobie przyspawać kawałek materiału takiego grubszego i wtedy szczepiamy, wtedy łapiemy taką wiertarką właśnie się do przyspawanego materiału. Tak jak mówiłem, tutaj właśnie ja jej używam jeszcze jako wiertarki stołowej. Tutaj właśnie mam zrobiony taki stolik. No i przyspawany jest krążek, taki wypałka FI 25 średnicy, grubość 30 mm, tutaj taki ogranicznik z przodu i stopka taka z tyłu, żeby się wiertarka nie przesuwała. No i sobie ją tutaj właśnie zakładam. O, i mam wtedy wiertarkę stołową. Tak mi chodzi, a jeżeli ją podłączę do prądu i włączę, to wtedy mi się blokuje. Zaraz może podłączymy ją od razu. No dobrze, tak mamy wiertarkę luźną. Widzimy, jeżeli podłączę ją, to wtedy jest usztywniona wiertarka, można sobie wiercić jako stołową. To jak mówię, tutaj jeszcze ten potencjometr, ten regulator muszę zamontować i wtedy będzie miała, tak jak miała fabrycznie, regulację obrotów od 0 do max. Na pewno fajna wiertarka, mówię, udana. Spokojnie do tej pory mi służy. Dobra, to tyle na dzisiaj o tej wiertarce. Jak ktoś ma jeszcze jakieś pytania, to zapraszam na PW lub telefon, telefonicznie wytłumaczę chętnie wszystko. Cześć Wam. Pozdrawiam wszystkich warsztatowców.